Już za chwilę nowy program WMFM Lepsza połowa dnia. Teraz w Studia Faktów Marta Kiermasz i Bogdan Zelewski, bo na zegarach już godzina 14. A ja dziękuję i do jutra Mirko Kowalewski. W Polsce działają lotnicze linie widmo. Sprzedają bilety, mimo że jeszcze nie mają licencji. Donald Tusk nie zostawi Polski murowanej. Nasi internauci mają złe zdanie o rządach premiera z Platformy. Posiłki w szkolnych stołówkach są lepsze niż zamawiane pożywienie. Dlaczego? Posłuchajcie argumentów finansowych i kulinarnych. Nowo powstające linie lotnicze For You Airlines znalazły się pod lupą Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Przewoźnik sprzedaje bilety mimo że wciąż nie ma prawa latać. UOKiK sprawdza, czy linie informują swoich klientów o tym, że tak naprawdę jeszcze nie istnieją. Krzysztof Berenda zbierał informacje w tej sprawie. Dzień dobry, witam. Witaj Krzysztofie. Jak to możliwe, że linie lotnicze bez licencji sprzedają bilety? Firma For You Airlines twierdzi, że wkrótce dostanie licencję z Urzędu Lotnictwa Cywilnego, w związku z tym sprzedaje bilety już na 3 listopada. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów ostrzega jednak, że ten proces przez licencji może się przedłużyć. Sprawdzamy, czy przedsiębiorca prawidłowo informuje na swojej stronie internetowej o własnej sytuacji prawnej? Mówi rzecznik Łokiku Małgorzata Cieloch dodaje, że na razie trwa postępowanie wyjaśniające z żadnych zarzutów. Do tej pory nie postawiono. Osiemnastolatek, który w weekend spowodował wypadek w murowanej goślinie w Wielkopolsce, usłyszał zarzut spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym. Jodąc 140 km na godzinę wjechał na chodnik i zabił dwóch nastolatków. Przyznał się do winy. Premier Tusk wyjeżdżając do Brukseli zostawia Polskę pełną afer i kolesiostwa. Tak uważa dwie trzecie głosujących na RMF 24pl O tym, że Polska jest spokojna i zasobna, jest przekonany co piąty głosujący. Jaką według Was mamy Polskę po siedmiu latach rządów Donalda Tuska? Chyba jednak kolesiostką. Przynajmniej trochę kolesiostką. Wielkie utrudnienia, jeżeli chodzi o komunikację o miasta i ich koleje. Nędza i bida. Mogę hmm. powiedzieć, jestem bardzo zadowolony. No bo czesność na pewno, tylko w biedzie. Udało mu się, bo wszystko i sobie tam pojedzie i będzie immunitet go e, chronił i, i będzie gwizdał na wszystko. No właśnie, zapraszamy do głosowania i komentowania na rmf 24pl Policjanci ze Szczecina zatrzymali kobietę, która po pijanemu wiozła syna do szkoły. Wydmuchała ponad pół promila alkoholu. Chłopca na inaugurację musiał odwieźć ojciec. Mama straciła prawo jazdy. Na początku roku szkolnego dostała nauczkę. Nie uwaga posłanki Platformy Obywatelskiej, przyczyną wczorajszego zderzenia trzech samochodów w Piotrkowie Trybunalskim w Łódzkiem. Elżbieta Radziszewska nie zdążyła się zatrzymać, gdy dwa auta przed nią gwałtownie zahamowały. Bo po ulicy biegał pies. Parlamentarzystka nie dostała mandatu, ale policjanci zabrali dowody i przesłuchali świadków. Na obserwacji w szpitalu pozostaje jedna z pasażerek. Od jej stanu zdrowia będzie zależeć, czy zdarzenie na drodze będzie potraktowane jako wypadek, czy jako stłuczka. Mówimy o tym w faktach RMFFM. Rodzice wolą stołówki. W naszym nowym cyklu. Twoje pieniądze w Faktach RMF FM, dziś o szkole. A skoro uczniowie są głodni, nie tylko wiedzy, to czas na obiad. Z rodzicami rozmawiał dziś nasz reporter Krzysztof Kot. Krzysztof, powiedz dlaczego nie lubią coraz częstszego w szkołach cateringu? Bo jest droższy w szkole ze stołówką. Obiady dwudaniowe można już zjeść za 3-4 zł, Abonament miesięczny kosztuje średnio 70 zł. W przypadku cateringu nawet 90 czy 100. Poza tym jest z nim też inny problem. Posiłki są jednodaniowe, trzy razy w tygodniu są to drugie dania, dwa razy w tygodniu jest to zupa. Czyli tak na przemian? W szkołach z własnymi kuchniami obiady są zawsze dwudaniowe. Poza tym, co ważne, w Lublinie na przykład zupę mogą zjeść dzieci, które są po prostu głodne, a nie tylko te z wykupionymi abonamentami. W ramach nowego cyklu Twoje pieniądze w RMF FM już za godzinę w naszym studiu dojdzie do gorącej debaty dyrektorów szkół. Posłuchajcie o plusach i minusach edukacji publicznej, prywatnej i społecznej. Radio Muzyka Fakty RMF FM. Do uwaga Kasia, raz, dwa, trzy Dzień, Dzień dobry. dobry No tak, chcieliśmy żeby dzisiaj było tak jak dzieciaki w szkołach Kasia Wilk i Kamil Baleja Witamy was bardzo gorąco w nowym popołudniowym programie Lepsza połowa dnia w RMFM A dzisiaj u nas m.in. o pierwszakach rekordowo młodych sześcioletnich O polskich sportowych rekordach I jeszcze u nas pożegnanie premiera Donalda Tuska To co, robimy kawę? Robisz kochany, okay. robisz I zaczynamy lepszą połowę dnia w RMFM Mam nadzieję, że to popołudnie spędzimy razem